Dzień dobry kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam, jak wyglądają moje obozy. Jeśli spodoba wam się to, co dzisiaj widzicie i chcielibyście się na taki obóz wybrać, to będą obozy zimowe. Więc jeśli jesteście chętni, to zapraszam was w zimę bardzo serdecznie, a dla tych, którzy w zimę tak średnio lubią jeździć, to za rok w lato również bardzo serdecznie was zapraszamy.
Tak średnio.
Biorę łyk i luz, nabiera sensu każdy ruch. Chcę lata coraz więcej, czuję teraz smak. Nasz ulubiony shake.
Ot tak, ty patrzysz teraz na mnie. Pozdrawiamy!
Kupiłam sobie na przykład świeczki albo woski, albo jak tutaj robimy jakieś różne, nie wiem, na przykład torebki albo bransoletki i fajne są z tego pamiątki.
Tu zabrałam marker i będziemy jeszcze wszystko ze sklepiku podpisywać, żeby w ramach tego, że oni mnie wspierają i kupują moje produkty, żeby im się jakoś odwdzięczyć, to damy im odręczny autograf.
Bardzo fajnie się też spędza czas, poznaje się dużo nowych znajomych.
Dużo jest zajęć. Robiliśmy własne żugajkowe torebki.
I spotkanie się z Julką.
Różne dyskoteki są naprawdę bardzo fajne.
Fajnie jednak też spędzić wakacje poza domem, bawiąc się po prostu na takich obozach.
Ogólnie jest bardzo fajnie tutaj.
Pozdrawiam cię, Bianka.
Pozdrawiam moją kuzynkę Lilkę i siostrę Emilkę.
Ja pozdrawiam Julkę.
Pozdrawiamy wszystkie żugajki i inne osoby, które to oglądają.
Jak długo planuje się obóz?
Planuje się tak z pół roku, więc zaraz po zakończeniu tych kampów będziemy się zabierać za zimowe.
Na jakie elementy programu masz wpływ?
Mam wpływ na cały harmonogram. Wybrałam taki ośrodek na obozy żugajkowe i żugajkowe z przyjaciółmi, żeby były różne inne ciekawe atrakcje, takie jak park linowy, albo właśnie dzisiaj, jak widzieliście, pontony. No a wszystkie zajęcia to jest wszystko to, co ja sama wymyśliłam.
Czy ty sama decydujesz, ile czasu spędzasz z żugajkami?
Sama decyduję, ile czasu spędzam z żugajkami. Na obozach żugajkowych chciałam, żeby to była większość czasu. Na obozie żugajkowym było to 9 z 11 dni.
Jakie zajęcia są na obozie?
Jest festiwal kolorów, jest chowany, jest Mam Talent, Lip Sync Battle, Wspólne kino, odtwarzanie zdjęć, jest mnóstwo, mnóstwo zajęć wspólnych, był jeszcze park linowy, no jest zabawa z piłką, były też zajęcia z cute jumpu, sklepik, no i te takie typowe zajęcia ze mną, czyli ścianka ze zdjęciami, zajęcia tiktokowe z tiktokami, nagrywamy pozdrowienia, rozdajemy autografy, no i oczywiście zajęcia taneczne we wszelkiej formie.
Czy Lilusia ma essę?
Ale wyluzowana.
Mega luz.
Czy sama planujesz prezenty, ścianki, merch obozowy?
Tak, wszystko co widzicie tutaj zostało stworzone przeze mnie, czyli cała ścianka, która jest inspirowana Cute Jumpem. Znaczy no ja tego sama nie robiłam, ale po prostu pomysł jest mój.
Robił to Mateusz.
I tak samo koszuleczki, które robił Adam, ale z mojego pomysłu, z kampu żugajkowego, pomarańczowe z kaczuszką. Kamp żugajkowy z przyjaciółmi, gdzie jest kaczuszka, owieczka i kameleon, że wiecie, że Kamil owczarek i kolorowy. Jeśli chcielibyście sobie taką koszuleczkę kupić, to będą dostępne na moontail.pl, jak tylko moja strona już powstanie. Mam nadzieję, że jak to oglądacie, to już istnieje, więc zapraszam na moontail.pl po koszuleczki i pierwsze kilkaset zamówień w ogóle w gratisie dostanie też taką smyczkę obozową.
Czy będą następne campy?
Będą i kampy żugajkowe w przyszłości, i kampy żugajkowe z przyjaciółmi również na pewno będą.
Czy bajka ma essę?
Dużo jest atrakcji, na przykład mamy integracyjne, czasami takie po prostu z wowawcami. Wczoraj graliśmy w grę Paradę Kłamców.
Ogólnie nie sądziłam, że będzie tak fajnie.
Jeżeli się zastanawiacie, czy macie na obóz, to jedźcie.
Poznałam bardzo dużo przyjaciół na obozie i myślę, że utrzymam z nimi kontakt po obozie.
I jak było fajnie?
Tak!
Dobra, ja lecę, widzimy się na zajęciach, co?
Okay.
Piony.
Buzię widzę w tym tęczu!
Pan Krystian chyba to montuje.
Pan Krystian, proszę. <laughs> Proszę, żebym była na...
Mnie też.
Panie Krystianie, żebym była na...
Też.
Bo to jest bardzo ważne, żeby się pochwalić babci i dziadkowi, że jestem tu.
Mnie też. Proszę dać do filmu. Tak. A ja rodzinie. Będą zazdrościć.
Pozdrawiamy pana Krystiana!
To dzięki.
Najbardziej podobały mi się zajęcia taneczne, bo lubię tańczyć z Julką, ona jest zawsze taka pozytywna, no i po prostu tak.
Wszystko mi się tu podoba, nie ma rzeczy, która mi się nie podoba.
W imieniu wszystkich żugajek chciałyśmy z całego serca pogratulować Ci 1 miliona wyświetleń pod piosenką Nie sądzę.
Dziękujemy za wszystkie rzeczy, które dla nas tworzysz, za czas poświęcony na to oraz na spotkanie z nami. Mega to doceniamy.
Zaczęło się od kilku wspólnych zdjęć, w tych samych miejscach spotykałam się. Niby przypadkiem, ale jednak nie. Zabrałeś mnie na kawę, dziś mało to ciekawe. Lekiem na całe zło byłeś mi, teraz to wiem, gdy otula mnie lęk.
Dziękuję bardzo.
Sto lat, niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! A kto? Julka!
Tak wygląda mój typowy dzień na kampie. Dużo się dzisiaj działo. Jeszcze mamy jutro zajęcia na basenie taneczne oraz jutro bawimy się w chowanego, a później wyjeżdżam już na następny, ostatni obóz i wracam do domu po miesiącu. Jeśli już to oglądacie, to znaczy, że w tym domu jestem, że wróciłam, że żyję i nie umarłam. Jedno znaczy drugie, dobra, nieważne. Ja już wam dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz zapraszam bardzo serdecznie na moje przyszłe obozy i do zobaczenia! Mua.